Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie dziewczyny, byki i drogie chłopaki, byki. Ta pełnia jest w waszym znaku zodiaku, więc jest szczególna dla was i takie też szczególne karty dla was mi wyszły. Karty są już przygotowane. Dzisiaj przyjęłam formułę, taką mam potrzebę, krótszego czytania, szybkich przekazów. Są dwie karty dla byków w relacji, pierwsze dwie, i dla byków, które nie są w relacji albo są bardzo na początku tej relacji, te dwie pozostałe. Zaczniemy od byków w relacji. Rycerz kielichów i wieża. Ciekawe zestawienie, powiecie, te osoby, które troszkę już karty tarota znają. Otóż u jakiejś pary ta pełnia może podbić bardzo um, eros w waszej relacji. Bardzo może być podwyższona temperatura, mogą być przelotne burze i opady, które zostaną zwieńczone pogodzeniem się poprzez przekazanie kielicha miłości, czyli ktoś do kogoś wyciągnie tę rękę na zgodę i może się ogniście zakończyć to godzenie. Nie wiem, jaka tam elektryczność u Was w relacji przebiega, ale pełnia, pamiętajmy, może wszelkie nasze emocje mocno podbijać i należy to zauważyć. No i nie mówię, że się tego wystrzegać, bo emocje są bardzo potrzebne w naszym życiu, ale na początek ważne jest, żeby sobie je uświadomić, no i zastanowić się, czy nie są za duże, czy te wyładowania elektryczne w tej waszej relacji potencjalne są y, tak, w takiej dużej amplitudzie drgań potrzebne. No chyba że macie taką naturę, czy się lubicie godzić w alkowie, to ja już nic nie poradzę. Natomiast byki pojedyncze mają nie mniej ciekawą sytuację, bo jakiś byk albo dziewczyna byk singiel, singielka mm, może być w, jednocześnie w dziesiątce buław i z tej dziesiątki buław przewędrować szybko do rycerza buław. A co to oznacza? Z takiego poczucia, o, nikt mnie nie chce, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, nigdy już nie znajdę tej jedynej, tego jedynego, możecie wejść w energię, no nie do końca dla was taką naturalną, bo buławy to znaki ognia, strzelec, lew, baran, a wy jesteście by, przecież byczkiem y, ziemskim, czyli monetowym. W rycerzu buław idziemy po swoje. W rycerzu buław co koń skocze, po prostu kurz się aż za nami unosi, jak nam na czymś zależy albo na kimś zależy. I tutaj mówię i do pań, i do panów. Pamiętajmy, że pełnia może nam takie emocje podbijać, te romansowe, No i pytanie, czy chcemy tylko romansu, czy czegoś więcej? A jeśli nie chcemy czegoś więcej, to warto sobie to uczciwie powiedzieć możliwie blisko początku tej relacji, bo w tym rycerzu buław może też być osoba, która y, zawraca w głowie i no też może w sercu i po której zostaje już tylko kurz, jak się ta osoba z życia oddali. Więc na to należałoby uważać. Natomiast tutaj może być bardzo ogniście, także bardzo ogniste energie u Was. Byki mogą być u niektórych z Was oczywiście podczas tej pełni i w najbliższych dniach. Natomiast na koniec mam dla Was zagadkę. Co lubią twórcy na YouTubie? Twórcy na YouTubie lubią suby, lajki, komentarze, podbicia, jeśli masz aplikację YouTube'a, wsparcie na YouTubie, ewentualnie wsparcie na Buy Coffee To. I z tym Was zostawiam. Trzymajcie się ciepło i spokojnych energii życzę, chyba że ktoś potrzebuje mniej spokojnych. Pozdrawiam, papa.